Cześć, witajcie na kanale Łukasz kocha komiksy.
O.
Dziś nie o komiksach. Cześć Michał.
Cześć. Witaj, Łukaszu.
Dzisiaj o, o filmie... <laughs> Witaj Michale. <laughs> Dzisiaj o filmie Małpa.
Okej.
E, tak, byliśmy w kinie kilka dni temu. E, Bawiliśmy się, już powiem to, bekowo, bekowo było.
To jest no... Tak, no.
Bo tak absurdalnie momentami, ale ja na początek chciałem, i Michał pewnie też, chcieliśmy podziękować KinoŚwiat za bilety na seans.
Tak, zawsze kochamy Oza Perkinsa.
Dysty- tak, kochamy. <laughs>
Tak. Teraz pytanie, czy po tym filmie nadal kochamy, ale odpowiemy na to za chwilę. Czy może trochę mniej.
Dobra. No to jest kolejny film Oza Perkinsa. Tym razem dostajemy ekranizację opowiadania Stephena Kinga pod tytułem Małpa.
Mhm.
No i co? Może ty opowiesz, o czym jest ten film?
No i fabuła jest dosyć prosta. Zaczyna się, jak dwaj młodzi bracia bliźniacy zresztą znajdują yy, na stry- nie na strychu, tylko w schowku małpę, jakby pa- pamiątkę po ojcu, którego nie ma, bo wyszedł po fajki i nie wróci, jak to zwykle bywa w amerykańskich często rodzinach, a zwłaszcza w amerykańskich rodzinach u Stephena Kinga <laughs> generalnie. I oni znajdują tą małpę, gdzie jest napisane na pudełku, że jak przekręcisz kluczyk, to yy, przekręć kluczyk i zobacz, co się stanie. I powiem, że oni przekręcają ten kluczyk i w okolicznościach yy, strasznych ginie ich opiekunka.
Tak.
Potem jeden z braci, z braci domyśla się, że to może być wina tej małpy, a żeby sprawdzić, przekręca jeszcze raz. I znowu ginie kolejna osoba, najbliższa, bliska bardzo, ale już nie będę spoilerował, i oni te małpy się chcą, pozbywają się. Spoiler, najpierw w rozmowie pyta się bezspoilerowo, a po piętnastu minutach powiemy, że spoilerowo, kto nie oglądał, kto nie oglądał, będzie mógł w tym momencie przerwać, jak wystawimy ocenę. I te małpy się pozbywają i mamy przeskok o dwadzieścia pięć lat, bo znowu się dzieją dziwne przypadki zgonów w ich mieście, które sugerują, że ta małpa wróciła. Czyli w sumie taka klasyczna fabuła o nawiedzonej lalce trochę, nie? Tak się wydaje.
Tak, zgadza się. Ale ja powiem tak, my to, my, my to się tutaj z Michałem musimy powstrzymywać, bo to jest tak absurdalne, tak śmieszne, tak zabawne, a zarazem tak przerażający film, że my, myśmy chcieli wam cały już teraz zaspoilerować. My się tak hamujemy bardzo, bo razem z nami całe kino płakało ze śmiechu i, i ryczało ze śmiechu.
Tak, tak, tak. Muszę przyznać, że nigdy nie byłem na żadnym filmie, żeby tak się ludzie aż się śmiali. Chyba na żadnym.
No.
Naprawdę ja rzadko chodzę na komedię, ale normalnie śmiali się do rozpuku i ten film jest...
Ze śmierci, dosłownie ze śmierci.
Tak, tak, tak. I ten film ogólnie jest też opisywany często jako czarna komedia.
Czyli mimo, że fabuła typowa, to to nie jest typowy Perkins. Wręcz przeciwnie, to jest nietypowy Perkins, bym powiedział.
Ale słuchaj, w tej, w tym absurdzie jakaś jest metoda, bo ja się bawiłem.
Bardzo.
No nie jest na pewno najlepszy jego film. To chyba się zgodzimy.
No, to nie jest jakiś, ty wiesz, wielką wa- y, wielkim zarzutem, no bo trudno przeskoczyć zło we mnie, który jest najlepszym horrorem wszechczasów.
Nie. Tak.
Prawdopodobnie. No, ale właśnie, ale czy to jest DobryHorror według ciebie?
E, ja bym powiedział, że to na pewno...
Ale tak.
No.
No. Że jakby, jakbyś nie wiedział, że to jest do, dobry, że to jest OzPerkins, to yy, byś był zadowolony, jakbyś wyszedł z seansu? Czy to nazwisko OzPerkins?
Mm,
No.
e, jakoś mi daje po prostu znak jakości. Wiesz? I wiem, że ten, przynajmniej jeśli chodzi o warstwę tą artystyczną, warstwę techniczną, to jest na bardzo wysokim poziomie.
No tak, tak. Tak, tak.
Zdjęcia, e, ogólnie e, fotografia. No, do scenariusza teraz chciałbym się przyczepić, ale to za chwilę. Ale ogólnie aktorstwo, sam pomysł.
Mhm.
No, tak absurdalne śmierci to ja nie widziałem w Oszukać nawet Przeznaczenie. Tak absurdalnych śmierci jak tutaj. A my widzieliśmy zwiastun finałowej odsłony przed seansem tego filmu.
No. Tak, tak. Tak. Chociaż ja byłem bardziej zaciekawiony Until Dawn od, na podstawie gry komputerowej, ale to taka dygresja, to super wyglądało. Ale tak. Y, no, skojarzenie z y, Oszukać Przeznaczenie jest niby y, dobre, ale w, w mapie chodzi trochę też o coś więcej, ale do tej powiedziałem spoilerowej części. Znaczy ja też nie oglądałem dużo tych Oszukać Przeznaczenie, ale mam wrażenie, że tu były sceny bardziej szybkie, dosadne. Jakby chodzi o sam...
Tu,
No.
to było połączenie Oszukać Przeznaczenie plus Kevin sam w domu.
Tak, tak, tak. Zgodzę się, zgodzę się. Ale w, w Oszukać Przeznaczenie one są trochę absurdalne, czasami przeciągnięte, a tutaj jakby zaskoczenia, tak, tak, krótkie.
To były krótkie. Krótkie.
Mało tego, niektóre śmierci były po-, pokazane post factum, bo na przykład to mały spoiler, a mały spoiler, możemy tego wujka na polowaniu. No to mnie rozwaliło <laughs> z, z tymi konie, z tymi koniami, to nie było pokazane y, y, w trakcie śmierci, tylko w retrospekcji. Ja mówię, ja pierdzielę, to sam, y, po, same pomysły były po prostu absurdalne, a nawet nie sposób pokazania, chociaż widać wszystko, nie? Ale
No ale to ciekawostka, wujka akurat, wujka grał y, reżyser i scenarzysta tego filmu, czyli Oz Perkins.
tak, tak, to sobie wymyślił śmierć swoją, <laughs> jak w Królu Lwie normalnie.
Słuchajcie, my nie potrafimy na poważnie podejść do tego filmu, on jest tak absurdalny, ale z tym absurdzie od razu dostajemy, wiesz, my się zastanawiamy, czy jakby nas coś takiego spotkało, nas osobiście, czy kogoś, czy naprawdę byśmy się śmieli w tych ostatnich sekundach swojego życia, czy byłoby nam do śmiechu. Ale tak absurdalne śmierci oglądając, to po prostu my rżeliśmy jak te konie w tym kinie.
Tak, tak.
Tak, tak. Ale tak jak chciałem powiedzieć, to, to, gdyby to był taki film tylko nawiedzonej lalce, a, ale szukać przeznaczenie, to był to typowy generyczny horror, a moim zdaniem tu chodzi o coś więcej, bo Oz Perkins nie byłby sobą.
Tak.
Ja powiedziałbym, że on się posługuje tutaj groteską, jeżeli używamy literackich, y, powiedzmy, terminów.
Zgadza się.
Tak, bo z jednej strony te śmierci są na wesoło i można powiedzieć, że to jest czarna komedia, ale dla mnie to nie jest, oprócz tych śmierci, które są y, wesołe, absurdalne, jest ze śmiechu, to ten film poza, poza tymi śmierciami jest... Y, o, spokojnie, już teraz sobie przypomniałeś się, tak się ze śmiechu. No, to tam się, tam się łączy śmiech ze smutkiem, bo te wszystkie fabularne rzeczy...
Tak. Jednocześnie.
Tak, tak.
Jednocześnie.
Tak, jednocześnie. To jest bardzo zamierzone, bo jeżeli sceny śmierci są mega zabawne i chyba nikt nie będzie mógł się powstrzymać od śmiechu, o tyle ta cała fa- fabularna sytuacja i co tam jest pokazane, relacje między bohaterami i innymi postaciami, no to są y, dramaty rodzinne, to też mały spoiler, ale i to jest efekt zamierzony. I mnie to trochę wytrącało z równowagi, szczerze mówiąc.
Tak.
<laughs>
No właśnie i dlatego ja do końca nie mogę powiedzieć, że to jest najlepsze kino Oza Perkinsa, bo on w pewnym momentach nie wie, w którą stronę ma podążać. Czy to ma być bardziej komedia, czy to ma być bardziej slasher, czy to ma być właśnie, bo też dostajemy film obyczajowy, jakiś psychologiczny dramat, no bo ta rodzina została dotknięta falą nieszczęść, nie oszukujmy się, od początku to wiemy.
Tak, tak.
E, czy to jest jeszcze może jakaś e, czarna komedia, w sensie ta groteska, co ty wspomniałeś? Tam jest wszystko i w pewnym momencie ja straciłem trochę zainteresowanie tymi bohaterami i kibicowałem małpie.
A, no. No tak, tak, tak. Znaczy, Oz Perkins jest chyba takim reżyserem, który po prostu y, lubi eksperymentować. Nie, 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 nie zawsze, no na przykład w, w przeciwieństwie do, ja zawsze się zastanawiałem, o, kogo bardziej lubię, Oza Perkinsa czy tego, czy Eggersa? Bo to są dwaj tacy, powiedzmy, którzy robią kino, nie, nie powiem, że artystyczne, ale autorskie.
Mhm. Mhm.
I o ile Eggers jest świetny i genialny, to wszystkie są, nie mówię, że na kopyto, ale wszystkie są y, y, klimatyczne, poważne, powolne, przystosowane, a Eggers to film robi inaczej. Każdy film, znaczy nie Eggers, tylko y, Perkins, Perkins, Perkins.
Perkins. Tutaj też się bawi formą.
I, tak, i, i dlatego z jednej strony mnie też to trochę wytrącało z równowagi i nie wiedziałem, co oglądam, bo z jednej strony chciałem się śmiać, a z drugiej strony tam były takie smutne rzeczy, nie, ale daję kredyt Perkinsowi, że eksperymentuje. Nie zawsze yy, może mu się to udać idealnie, ale, ale fajnie, że próbuje. I moim zdaniem to był zamierzony efekt, nie?
Tak, masz rację, y, ale mówię, ja do końca nie mogłem tej konwencji załapać, wiesz, bo tutaj dostajemy te sceny śmierci, nagłej, groteskowej, przerażającej śmierci, a tutaj dostajemy ten dramat rodzinny, z całą tą historią powiązany oczywiście. Tam z tymi nieszczęściami, z tą historią tej małpy.
Tak, tak. A czy wiesz co? Ja się pokuszę o, znaczy ona może jest nietrafiona albo ten, ale ja mam wrażenie, że to był efekt zamierzony, to ja mam wrażenie, że o to chodziło, żeby, że ta sama małpa i to, co ona wyprawia, to jest metaforą, metaforą tych, yy, tych ich doświadczeń życiowych i tych przeżyć, bo on yy, na końcu jeden z bohaterów mówi, zostawmy to wreszcie za sobą, mówi o tej małpie, a to tak naprawdę nie chodzi o małpę, to trochę tak jak Babadook, w sensie, yy, tak, nie, nie chcę tu więcej spoilować, ale chodzi o to, że, że małpa jest tym chaosem i dlatego i tą makabrą, która jest niekontro-, nie da się kontrolować i jeżeli się jej nie wyrzuci, to ona zawsze będzie robiła rozpierduchę.
Tak, zgadza się.
I tak naprawdę to nie chodzi, że ona robi w tym mieście, tylko w relacjach, tak? I, i to jest właśnie klo tego filmu.
Dosłownie.
Takie było za, za, założenie, chociaż akcenty są tak wyważone, że jedno niestety zostaje podkopane pod, pod tą, pod tą naporem tego drugiego, bo przez te sceny śmierci, przez ten śmiech i przez tą makabrę, to człowiek może tego nawet nie zauważyć. Może to jest film na kilku, kilkukrotne obejrzenie, posłuchanie, co oni tam mówią do siebie ci bohaterowie, nie?
Tak. Tak. Powiem ci, że ogólnie ten film dla mnie to jest takie... Yy, ja już nawet ocenę, bo zbliżamy się do końca z tej strefy bez spoileru.
Tak, tak, chcę powiedzieć.
siedem na dziesięć. siedem bo kosa. <laughs> Dosłownie.
Tak. <laughs>
Związana ze śmiercią. siedem na dziesięć.
To chy- no.
Nie wiem, jak ty, jak ty byś ocenił w takiej skali liczbowej i siedem daję dlatego, że się naprawdę super bawiłem, jak prosiak, za przeproszeniem, jak prosie, śmiałem się, ale też momentami ta konwencja nie jest dla mnie, bo mówię, jednocześnie dostaję sceny i yy, śmiechu, i takiej zadumy.
Mhm.
To jest jednocześnie i w tym momencie nie wiem, co myśleć.
Ma, y, masz rację, zgodzę się z tobą. Y, to też nie jest ten rodzaj ekspresji, który jakby mnie się najbardziej podoba, ale ja dam y, ósemkę z tego względu, że ja wiem, że to było zamierzone i mimo, że to nie jest mój rodzaj i horroru idealnego, no to nie mogę odmówić Perkinsowi, że zrobił coś świadomie i chciał, żeby tak to wyglądało. Y, wybrnął, czy wy, wybrnął, no musiałbym obejrzeć drugi raz, ale nie chciałbym tego filmu skrzywdzić, dlatego dałem, dam trochę osiem, może, może na wyrost, ale no technicznie jest idealnie zrealizowany, no to chociażby za to to, to pół oceny.
Tak.
Ta małpa, design tej małpy jest taka makabryczna z tym uśmiechem i w ogóle, yy, no
Ale y, ja to powiem, zdradzę kulisy naszego siedzenia w kinie. My kibicowaliśmy i czekaliśmy na kolejne śmierci.
Tak, tak, ale ta, ta ostatnia scena w tym miasteczku, jak już była ta była nakręcana, to ten i ten, to, że ten chaos coraz bardziej się rozprzestrzenia, to też jest jakieś przesłanie tego filmu.
Tak, tak. <laughs>
To wszystko było...
Dobra, przejdźmy do strefy spoilerowej, bo aż się prosi.
Tak, ale, ale po, po polecamy, nie? To jest bardzo...
Polecamy, polecamy. Słuchaj, no
Myślę, że może będzie u mnie w jakimś zestawieniu horrorów roku, może w dziesiątce. Tak.
powiem ci tak, tam absurd goni absurd, jak już jesteśmy w tej strefie spoilerowej.
Dobra. Uwaga, teraz jest strefa spoilerowa, to jak ktoś, ja, jak ktoś nie oglądał i nie ten, to może teraz wyłączyć, ale film bardzo polecamy.
Spoilery. Tak. Polecamy. I słuchajcie, tam jest tyle absurdalnych scen, no że Michał, zacznij. Masz jakąś jedną ulubioną? Scenę śmierci?
A ty... <clears throat> Znaczy mi... Ja mogę powiedzieć tylko tak, co mi zapada yy, w pamięć. I to jeszcze oprócz tego, że ona była makabryczna, to była podana w taki typowy kingowski sposób.
Mhm.
I, i może o tej śmierci tego wujka. Jednak to było w retrospekcji.
O Jezus, mielone, mielone.
I tam jako... Tak, jak, jak on to opowiadał, ten y, y, główny bohater opowiadał, y, w sensie na, y, narracji prowadził, opowiadał, że wuj, wujek zginął na polowaniu. I wiesz, i myślisz, a ktoś go zaszył przypadkiem, ale, ale, a później mówi, ale to nie była zwykła śmierć. Normalnie taka fraza jak u Stephena Kinga. I potem pokazuje, że przebieg, przebieg, spał w śpiworze i przebiegł po nim stado dzikich koni i go przerobił na kotlety.
No. Sze- dokładnie sześćdziesiąt siedem, nie wiem dlaczego ta sześćdziesiąt siedem koni.
Ja zapamiętam, że sześćdziesiąt dwa, a może sześćdziesiąt siedem, no.
Sześć, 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 <laughs> Jezus, stała z niego mielonka.
I po... Tak, tak, tak. Jak i to wszystko pokazują. Jak ktoś chce zobaczyć, jak wygląda yy, przejechany przez sześćdziesiąt siedem dzikich koni człowiek, no to mogę tutaj jakby...
Zapraszamy do obejrzenia. Tak.
Tak, tak, ale mi się to kojarzyło z takim y, mięsem kupionym w Biedronce, mielonym do, wiesz, do zrobienia kotletów mielonych. Po prostu. Albo ten taki sos z kawałkami mięsa jak na, na spaghetti. Tak to wyglądało.
No ale chyba najbardziej absurdalna scena, najbardziej chora to jest na przykład, no bo tam dostajemy bardzo chory motyw bycia fanem tych kolejnych zgonów.
To nawet...
Dostajemy po prostu, część tam osób z tego miasteczka ginie w bardzo absurdalnych wypadkach, a część po prostu zaczyna kibicować, pojawiać się na scenach śmierci, w sensie na, nie na scenach śmierci, tylko na miejscach śmierci.
Tak, tak. Tak, a tak.
I kolejny trup, kolejny cheerleaderki się pojawiają z pomponami i one dostają też swoją zajebistą śmierć.
Tak, tak. Tak.
<laughs>
Tak, to mi się pewnie zapamiętać najbardziej.
Nie tylko to, wiesz co, ja to powiem, wiem, że to jest chore, ale scena z matką i z wózkiem, płonącym wózkiem.
A, tak, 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 tak. Ja pamiętam brat...
Albo nie, poczekaj, albo scena z ciocią, z ciocią płonącą twarzą.
A, to jest na telerze też.
<laughs>
No.
Albo ta pani jak do basenu skakała.
Tak.
Ale najbardziej makabryczne to było z pszczołami, chociaż te efekty C G I, czy jak to się mówi C G I, były średnie.
Tak.
To tak nie ten, ale, ale, sam, ale sam pomysł, to po prostu aż mi się twarz rozpuściła, <laughs> jak zobaczyłem.
<laughs> Ale powiem ci, y, najby, właśnie jak już rozmawiałem spoilerowo, to ten wątek samego tego Piotrusia, czyli syna tego jednego z głównych bohaterów tej opowieści, to on był moim zdaniem w sobie niepotrzebny.
No.
Mogłoby tam go nie być, tak w sumie. Jakby tak pomyśleć.
Yy, no, wiesz co? A ja się nie do końca zgodzę, bo szczerze mówiąc, yy, yy, nie mówię, że, że nie, ale wtedy zacząłem oglądać z zainteresowaniem, bo to jest coś takiego, że zacząłem się angażować, że zacząłem się martwić o tych bohaterów.
Mhm.
Tak naprawdę.
Mhm, mhm.
I w tym, w tym momencie taki, jakoś mnie to przepiło, zacząłem, właśnie to był ten moment, że prze, przeskoczyłem z kibicowania małpie na kibicowanie głównemu bohaterowi.
A.
O to chodzi, że właśnie tak, może on był po to wprowadzony, żeby, żeby właśnie ludzie zaczęli mu kibicować, bo on nie był też y, święty, no, że się tak wyrażę, nie?
A, głównemu. Idealny.
I o to chodzi, tak to nie miałoby tego ciężaru emocjonalnego. I myślę, że to dlatego tak było. Ale no,
E, jeszcze się... Mhm. Ciebie się zapytam, jak ogólnie ci się podobała ta sama historia, pomijając już te wątki fantastyczne, ta historia tej rodziny.
no ja właśnie y, ja powiem, że dla mnie to jest clue tej historii, clue tej opowieści, tylko to zostało pogrzebane pod y, tą całą makabrą i całą tą małpą.
Mhm. Tak.
No nie, niestety, to trochę przegiął.
Tak. Z- zostało, zostało tak jakoś, y, jak to powiedzieć, przykryte, no to dobrze powiedziałeś, przykryte pod tą makabrą i my nie dostajemy czegoś więcej, jakiegoś reunion, jakiegoś, wiesz, yy, nie dostajemy jakiejś nawet jednej, dwóch scen między tym bohaterem, jednym z dwójki, tych bliźniaków, a jego synem, że oni próbują na nowo te relacje, one same jakoś wynikają, bo muszą.
Tak, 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 tak. No.
Bo muszą y, działać, muszą y, nie tyle się opiekować tą małpą, muszą się zajmować tą małpą, żeby ona już nikomu krzywdy więcej nigdy nie zrobiła. Przynajmniej za ich życia.
No tak. Może to też wina tego aktorstwa, które nie, nie było tam jakiejś takiej wyróżniającej się kreacji, szczerze mówiąc.
Nie.
Właśnie najbardziej mi się podobał ten chłopak młody. On tam jakoś mnie przekonywał, nie? Bardziej niż ten, bo tam mówi, że się przejmuje, że tam y, nie, nie potrafi się odnaleźć, a ten facet y, to jakoś nie ten. A, i dlatego może nikt nie, nie zwraca na to uwagi. A to jest przecież klucz całej historii. I uwaga, spoiler.
Tak.
Bo y, ja na początku myślałem, że to będzie film o nawiedzonym przedmiocie. A to nie jest nawiedzony w sensie, że po prostu będzie chodzić i zabijać ta małpa albo coś w tym stylu. Ale to jest tak, jak często bywało u Kinga, że ta małpa jest tylko narzędziem, a w centrum, w centrum jest człowiek.
Tak.
Trochę, trochę jak w w tym, w cmentarzu dla zwierząt, że jest jakaś moc, która sobie jest, ale to dopiero człowiek yy, i wykorzystuje yy, z powodu swoich niskich pobudek i rodzi się stąd zło. I, i to jest klucz całej historii.
Tak.
I to jest właśnie w momencie, nie, nie chcę to, dobra, już spoilować czy nie, ale jak w momencie dowiadujemy się, kto stoi za tą małpą, czemu to się tak rozwija i tak dalej, to wychodzi cała ta y, y, jakby przesłanie, tak, tak? I to nie chodzi o małpę. I był taki moment, który mną wstrząsnął, a gdyby był jeszcze lepsze aktorstwo, to w ogóle może by to zamieniło w naprawdę wybitny horror. Był taki moment, dobra, spoilujemy. Tam jeden y, z braci, a to można było się domyślić sobie na początku, jak ktoś ogląda uważnie. Ci bracia od początku się w ogóle nie, nie lubią. I jeden drugiemu dokucza.
Nienawidzą się wręcz.
Tak, jeden drugiemu dokucza, ale a ten, co jest, który, który jest dokuczany, że tak wyrażę, któremu ten starszy o trzy minuty dokucza, to z drugiej strony też nienawidzi swojego brata i są takie sceny, że chce go zabić. I potem, i z tego się bierze ta cała makabra, bo potem jak jeden bierze tą mapę w swoje ręce, spoiler, ale już wiadomo, to strzela na oś.
Przypomniało mi się ta scena z kulą. Tam było Lois, bo on chciał go zabić kulą, ten, ten w okularach, tego z tą taką grzywką tego swojego brata.
Tak, tak, tak.
I właśnie ta, ta małpa, za to, że y, tamten y, znęcał się nad nią w sumie, nad tą małpą najbardziej z tych wszystkich braci y, i ją wykorzystywał, a ona się nikomu nie daje wykorzystywać, to i, i to było z tą kulą właśnie, bo, bo ja tę scenę sobie wyobrażał wtedy.
Tak. O, tak, dobrze założyłeś.
I ona, wyczytując chyba w umyśle tego brata to wspomnienie sprzed lat, spełniła jego marzenie w końcu. Jego brat stracił głowę dzięki tej kuli do kręgli.
Tak, tak. Tak, tak. Tak, jeszcze Lois, bo to było imię matki. To jeszcze kolejny ten.
Tak, zgadza się.
Ale dla, dla mnie najważniejsza scena, która dopiero zro- zrobiłem, o czym polega ten film, szkoda, że właśnie była lepiej zagrana. To ten brat wierzy, że ten, kto przekręca kluczyk małpy, ten nie może zginąć, chyba, chociaż ona zabija przypadkiem.
No to nieprawda. To nieprawda.
To, o, o, to nieprawda, ale on w to wierzy i zmusza tego drugiego, y, y, y,
Bratanka.
tak, żeby on, właśnie, żeby swojego brata podpuścić, do, żeby przyszedł, żeby, żeby bratanek był, żeby bratanek chciał chronić swojego syna, tak?
Tak.
I dlatego ten zmusza tego syna, żeby przekręcić, mówi, że jedyny sposób, żeby chronić syna, to jak, jak przekręcić ten kluczyk. Czyli on poz-, sam stawia się, jak ten bratanek przekręca ten kluczyk, to ten brat, który chce zabić brata, to sam st-, st-, na ryzyko się ten, y, y, wiesz, naraża, bo w tym momencie, skoro on nie przekręcił i to był, i był taki moment, że on stoi i czeka, czyli tak on musiał bardzo nienawidzić swojego brata, że podjął to ryzyko, nie?
Tak.
Y, to, to właśnie o to chodzi.
Tak. I tyle lat to planował.
Tak, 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 tak. No ale to, to, to są trochę dziury fabularne, bo czemu ten fakt, że ten syn przekręci kluczyk miał, miałby coś zmienić? To ja nie wiem, że ona zabija bliskich, właśnie to jest takie, on to zwariował, tam było to po-, po-, pokazane, ta, ta nienawiść mu tak się na mózg rzuciła i to jest właśnie klucz ten.
Nie wiem czego.
Ten jed, jeden czyn z młodości i to, to tak narastało, narastało, aż w końcu mi, od mi, miłość od nienawiści dzieli czasem tylko jedno wydarzenie i o tym jest ten film. I potem oni po prostu, i dlatego na końcu mówi, może zostawmy to za sobą.
Tak.
I to jest ta małpa, ta małpa z brzytwą tak naprawdę <laughs> w tym momencie.
Dosłownie, ale wiesz co, mi się jeszcze też wydaje, że ona została i nie zrobiła im krzywdy finałowo, dlatego że ona poczuła, że im zależy na niej.
No tak, to właśnie ona jakby się kierowała jakąś swoją logiką, jak się stawia się te zgony i tak dalej. A i to jest, to jest właśnie...
Tak, ale nawet y, y, przez to, że oni się bali, że ona im zrobi krzywdę, czy zabije ich bliskich, czy ogólnie, to ona chyba poczuła jakieś w końcu współczucie do jednego z tych braci i dlatego postanowiła przynajmniej do końca tego filmu <laughs> nie robić im krzywdy.
Tak, ale zobacz, jak tamten przekręcił kluczyk, to mu za, im zabiło najbliższą osobę, czyli matkę.
Tak, tak,
To może on tak pomyślał, że jak, że jak syn przekręci, to zabije ojca, nie? Tak mógł pomyśleć. A, a mam wrażenie, że, że ta małpa od początku miała plan, że ona wy, wy, może karmiła się tą nienawiść, nienawiścią.
tak,
Tu jest dużo takich niuansów, które wybrzmiałyby lepiej, gdyby ten film był lepiej zagrany i lepiej napisane dialogi.
tak. Tak, wiesz co, ja jeszcze trochę bym pochwalił, yy, ale króciutki występ Tatiany Maslany jako matki, bo ona była jakaś.
A, tak, tak.
Ona była taka troszeczkę przerażająca z jednej strony, bo powiedziała, że każdego z nas czeka śmierć i was, i mnie, i wasze zwierzątko, waszych przyjaciół i tak dalej, i tak dalej, bo ona już wiedziała, że coś się święci. Czuła to.
Tak, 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 dokładnie.
E, Czuła to i ona też miała jedną z absurdalnych scen, ale już tego nie powiem, ale e, to była jakaś ta tata. E, no nie do końca przemówili mnie, do mnie ten aktor w roli tych braci bliźniaków, bo czasami, wiesz co,
Tak.
nie przemawiał do mnie, nie interesowało mnie, co się z nim stanie w danym momencie, a bardziej mnie interesowało, co się dzieje z tą małpą, albo czy, co się dzieje z innymi osobami, które wchodziły w posiadanie tej małpy.
Tak, tak.
O.
Tak, on nie był jakiś taki bardzo przekonujący w tym swoim tym aktorstwie.
Nie.
Ale no, ja chciałbym jeszcze na koniec powiedzieć, że ten film ma dużo pokładów smutku, bo tam wszyscy, wszyscy są dysfunkcyjni tak naprawdę.
Tak.
I ta matka, i ta cała rodzina. I zobacz, ile tam jest bo, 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 yy, postaci bez ojców. Tak naprawdę. Pamiętam, jeszcze ten, co się za policjanta przebrał, potem ich terroryzował i też yy, on był przez moment w posiadaniu tej matki, małpy, to on też mówił, że ojciec sobie wyszedł i nie wrócił tak naprawdę.
Tak.
Tam yy, wszyscy przebrałem tą, yy, co są yy, bo, bo, posiadaczami małpy przez moment, to oni wszyscy mają traum-, traumatyczne przeżycia rodzinne. I dla, dla, dla mnie to jest ten symbol, ta małpa. I tam nikt nie jest normalny i wszyscy mają, noszą jakiś ciężar.
Ale ile tam jest nawiązań do twórczości Stephena Kinga? Już nie wymienię kole- ten.
Tak, też, też.
nazwisk i imion danych postaci, ale tam jest mnóstwo nawiązań.
No tak.
Tylko powiem, że tam mamy scenę prawie żywcem wyjętą z Bates Motel.
No też, tak, tak, tak.
E, nie wiem, no z miasteczka Salem, czy, czy no, takich mniejszych, większych easter eggów, które fani Stephena Kinga spokojnie od razu wyłapią podczas seansu.
Tak, tak. No to, no ogólnie y, ja bardzo doceniam ten film i rozumiem jego założenia i te założenia zostały w, w stu procentach y, zrealizowane, tylko niekoniecznie to jest ten rodzaj horroru, który lubię najbardziej.
Tak.
A po drugie, y, to aktorstwo y, trochę stanęło na, trochę umniejszyło temu przesłaniu.
Mhm. No nie, nie przekonało nas do końca, może jakby ktoś o większym y, tym C V, potencjale czy większym y, talencie zagrał te postaci.
Po, po, potencjale.
Ewan McGregor mi się od razu przypomniał i jego występ w, w tym, w prequelu do Lśnienia, czyli
Y, doktor, doktor y, Sen?
Doktor Sen. Tak, zgadza się, Doktor Sen.
Tak, tak, tak.
Tutaj widziałbym wie, wie, więcej, ten, tutaj by widział.
No jeszcze ta... Znaczy ja bym nie powiedział, że oni zagrali źle, tylko chodzi, że tylko ten film był z takim przesłaniem, którego oni nie do końca udźwignęli.
Tak.
Jeszcze te akcenty były tak rozłożone, że ono nie wybrzmiało, nie? <laughs>
No najbardziej, najwięcej to absurdalność tego filmu pamiętamy. Nie pamiętamy tych bliźniaków, nie tyle, że w ogóle, ale absurdalność tych śmierci, tych wielu śmierci, yy, wielu ludzi, a samym przesłaniem to przede wszystkim, które nie do końca wybrzmiało, jest to, że jeśli nie poradzimy sobie i nie będziemy się starać poradzić z traumami związanymi z naszą rodziną, z naszymi bliskimi, to te traumy w końcu nas dopadną i mogą nas zabić wręcz.
Tak, i on to tam wyraźnie mówi w tej końcowej konfrontacji, nie? Jak ze sobą rozmawiają.
Tak.
No i zobacz, ta konfrontacja też wypada dosyć banalnie, a to się nadawał na taki punkt kulminacyjny, nie? To
Tak. I, i to trwa dosłownie kilka minut. Dostajemy scenę śmierci jednego z braci i koniec w sumie tej konfrontacji.
Tak, tak, tak. Tak, tak. I tam padają ważne słowa, ale też jakoś jednym uchem wpadają, drugi temat mówi, zostawmy to za sobą i tak dalej, że to się z nami ciągnie, że i mówi, ja nie jestem winny, ty nie jesteś winny, to tak samo jakby, jak, jakby mówili na jakiejś tej, no, na kozetce, że się tak wyrażę, jakby na jakiejś terapii.
Tak.
Dokładnie yy, i to o to w tym chodzi w tym filmie, no tylko, że te środki wyrazu po prostu yy, zaciemniają obraz, o.
Tak, i na aktorstwo, gdyby było lepsze, to być może ta ocena u mnie by była wyższa, ale w sumie dostałem naprawdę dobry film, który mogę polecić dla fanów absurdu, dla fanów y, Ash versus Martwe Zło, czy Martwego Zła ogólnie tych serii.
No i, i tak, tak, tak.
Czego jeszcze? The Walking Dead, ale już The Walking Dead takich po bandzie totalnie. Totalnie po bandzie.
No.
Nie wiem kogo, czego jeszcze. A, Martwicy mózgu. Na pewno dla fanów.
No tak, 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 też, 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 też. No przede wszystkim ten film jest jakiś. To nie jest, to nie jest jakiś generyczny horrorek o nawiedzonym, yy, wiesz, zabawce.
Tak. Mm-mm.
Chucky albo coś. To w ogóle nie o to chodzi. I on jest jakiś, zrealizowany jest świetnie, poza aktorstwem, technicznie ta mapa jest makabryczna. No, ogląda się to, to, to dobrze, no, <laughs> bardzo. Ja za, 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 tak.
No my polecamy, idźcie do kin.
Za tą oryginalność do, do, dodaję trochę też tą gwiazdkę. Chociaż po, wiedziałem, że Perkins będzie kombinował. No i niech kombinuje, bo to jest bardzo dobre, no.
Ale powiem tak, jeśli szukacie naprawdę czegoś rozrywkowego, chcecie się po prostu pośmiać w kinie, trochę pobać, bo jest mrocznie momentami, bardzo nawet.
Tak.
To jest dobra pozycja na wieczór spędzony w kinie. Czy ogólnie czas spędzony w kinie.
Ale wiesz co? No. Ja sobie na koniec yy, właśnie pomyślałem, że może oni faktycznie ci twórcy, bo i Eggers też, robią po prostu ukłon w stronę ma- mainstreamu. Bo na tym filmie nie da się źle bawić, tak?
Nie.
A yy, można tylko najwyżej yy, nie dostrzec tego przesłania albo je totalnie zlać, co jest minusem, w tym sensie, że, że nie wybrzmiewa. Ale coś za coś, tak? Jakby wiadomo, zło we mnie to obejrzały trzy osoby na krzyż w cudzysłowie, tylko wierni fani to wiesz, może być najlepsze kino i tak nikt tego nie obejrzy. A tak to ci ludzie, którzy, którzy obejrzą małpę, to za-, zainteresują się innymi filmami tego reżysera i trafią w końcu na zło we mnie, tak?
Tak.
I to, i to, to jest chyba największa siła tego filmu.
Tak, zgadza się.
<laughs>
No i tym optymistycznym akcentem ja bym skończył na teraz, na dzisiaj.
Tak.
My zapraszamy do kin, bo jeszcze grają ten film. Jeszcze raz dziękujemy KinoŚwiat za bilety.
Tak. Tak. Bardzo dziękujemy.
Yy, yy, i, po, i polecamy.
Podcast był no. Tak, podcast krótki, ale dosadny. Zupełnie jak te śmierci w tej małpie. <laughs>
<laughs> Dzięki, Michał.
No, dzięki. Dzięki, Łukasz.
Trzymaj się. Cześć.
Hej, cześć.